Babciu, droga babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu, droga babciu, bardzo kocham ciebie.
dwudziestego dziewiątego stycznia, szóstego i ósmego lutego dwa tysiące trzynastego roku z okazji Dnia Babci i Dziadka w sali kina Miejskiego Domu Kultury w Wągrowcu dzieci wraz z kadrą pedagogiczną z wszystkich publicznych wągrowieckich przedszkoli biorących udział w projekcie pod nazwą Małe Dzieci, Duże Uczucia – Rozwój przedszkoli na terenie miasta Wągrowca przygotowały specjalny program artystyczny.
My jesteśmy kotki dwa, każdy z nas wąsiki ma. A kotki dwa, każdy z nas wąsiki ma. Krasnal, krasnal, ładnie bawi się. Krasnal, krasnal, zawsze wszystko zje. Krasnal, krasnal, zawsze uśmiech ma. Więc krasnalem jestem ja. Przyszły do niej misie, miodku zjadłoby się. Pyszny miodek pszczoła miała, może by nam dała. Pyszny miodek pszczoła miała, może by nam dała. Nazywają mnie Oleczka, umiem skakać jak piłeczka. Bardzo, bardzo jestem skoczna, a jak skoczę, to nie stopnę. Znudzone gwiazdki mrugają, taka jest zimy moc. Razem z księżycem chcą tańczyć mroźną i śnieżną noc. Ty potrafisz także upiec tak, tak, tak. Nawet gdy nie jesteś zuchem, tak, tak, tak. Bugi, bugi, ahoj. Bugi, bugi, ahoj. Bugi, bugi, ahoj. I od nowa zaczynamy taniec. Babcia pilnie poszukiwana. Mama, druga marzy, Jesteś, powiedz mi, bo ja bardzo kocham cię, bo dziś twoje święto jest i ciasteczko chciał. Dzisiaj dzień dziadka, już śpiewa gromadka, żyj dziadku na długo sto lat. W radości i zdrowiu, z uśmiechem i w słońcu, niewiele będzie tych wad.
Kto to taki? No to bardzo serdecznie Was witamy.
Na zakończenie wystąpili muzycy z Filharmonii Poznańskiej, Prosyfonika i tancerze baletowi w spektaklu pod tytułem Baletki, Pointy, Baleriny, czyli historia baletu w pigułce.